Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie nietypowo trochę, bo nie o królikach. Dzisiaj sobie wytniemy trochę gałęzi rębakiem. Pokażę Wam, jak działa rębak samoróbka. Najpierw trzeba go odgruzować trochę. No. I pokażę Wam, jak on tnie patyki. Tylko nie będzie odciął idealnie, bo był pożyczony dla jednej czy dwóch osób. No i zepsuli go, coś tam nim stuka, puka. Trochę słabo sieka, ale jeszcze sobie daje radę. No, także widzimy się za chwilkę. No, dogarnąłem już tam trochę dziadostwa przy tym. Teraz można siadać za stery bolidu. Trzeba podstawić tam tą dwukołówkę, żeby móc na nią sypać. Dobra.
Pomiędzy tu sobie wjadę tym. Będzie dobrze. Teraz trzeba będzie jakoś to zapiąć. Jest tak wjechane tym, nastawiane gratów różnych. Dobra. No, dobra. Zapnę i usłyszymy się, jak jest zapięta. No, już jest przypięte. No i tak. Tutaj mamy o, przykładnię jakąś. Koło pasowe. Jedno. Przekazuje napęd na koło zamachowe. W środku są noże, gdzie się kręcą. No i to w sumie cała filozofia, nic tu nie ma nie wiadomo czego. Jedyne co, to by się przydało, żeby w tym miejscu była taśma i sypała na przyczepkę od razu. No, tak to trzeba się bawić rękami, ładować. No. Więc zaraz tam jadę i widzimy się przy robocie.
No, już patyki wycięte wszystkie. Zostało tylko troszkę pozbierać. I trzeba będzie tą korę też załadować na przyczepkę, bo musi sobie wyschnąć i się ją wsypie do kotłowni. Takie patyki tnie bez problemu, jeszcze nawet grubsze umie ciąć. Te cienkie z wiśni tak słabo pocięło, ale tak jak mówiłem, ona jest stępiona i takich cienkich nie chcę ciąć. No ale ważne, że te orzechy pocięłem.
I tak to. Jeszcze jest troszkę tych kory z tamtego drzewa, co było na kupie. To się poładuje, schowa pod wiatę i będzie sobie schło.